Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Julka Żugaj i dzisiaj zrobimy sobie Q and A. Jeszcze nie było takiego formatu na moim kanale, bardziej szłam w lifestyle, jakieś zwierzaczkowe tematy, a w sumie pomyślałam, że taki filmik na moim kanale by się przydał, bo dawno nie rozmawialiśmy, dawno też nie robiłam Q and A na Instagramie, więc na pewno trochę tych pytań się zebrało. Także dzisiaj rozwieję wszystkie wasze wątpliwości już bez zbędnego przedłużania. Wspomnę tylko o tym, żebyście jeszcze zostawili łapkę w górę, jeśli podoba wam się Q and A i może w przyszłości zrobimy go w jakimś innym formacie, typu odpowiadasz na pytanie albo wykonujesz jakąś karę, albo zaproszę kogoś, żeby zadawał mi trudne pytania, może kogoś z komentarzy. Dawajcie znać w komentarzu, kogo byście chcieli zobaczyć w takiej roli, a my już zaczynamy.
W jakim wieku chciałabyś mieć dzieci?
Zaczynamy z grubej rury. Słuchajcie, ja bym e, nie chciała czekać jakoś długo, dlatego że e, ja w swoim życiu, jak planuję swoją rodzinę i wyobrażam sobie swoją rodzinę, to widzę, że jest w niej dużo dzieci. Na pewno nie chciałabym mieć jednego dziecka lub dwójki dzieci. Chciałabym, żeby było ich tak co najmniej czworo. Więc mm, no, trzeba się śpieszyć z takimi rzeczami, wiadomo. Też chciałabym, żeby była dosyć mała różnica wieku, tak maks trzy lata między moimi dziećmi. E, więc tak myślałam, że za trzy lata chciałabym mieć pierwsze dziecko, tak sobie wyobrażam. Jeszcze nie wiem, z kim mogłabym mieć te dzieci, ale trzy lata to jest sporo czasu, pewnie się ktoś znajdzie. Więc tak około dwadzieścia pięć lat chciałabym mieć, yy, kiedy urodzę swoje pierwsze dziecko. Myślę, że to jest spoko wiek. W następnych dwóch latach chciałabym sobie już kupić dom i się bardziej ustatkować i już zacząć myśleć właśnie o zakładaniu rodziny. Więc zobaczymy, co przyniesie czas, ale, ale dwadzieścia pięć lat uważam, że to jest taki spoko wiek.
Męczy cię czasami presja widzów i ludzi pod względem pracy czy związku?
To zależy od sytuacji, też zależy od widzów, bo są wiadomo różni widzowie. Są widzowie, którzy bardzo naciskają na pewne rzeczy, czyli aż zmuszają mnie i wywołują właśnie na mnie tą bardzo dużą presję, że coś powinnam zrobić i w jakiś od-, odpowiedni sposób dla nich powinnam się zachowywać. A są też ludzie, którzy, nie wiem, na przykład kibicują po prostu jakiemuś związkowi i tworzą sobie edity i to nie jest dla mnie na przykład jakaś duża presja, jeśli zobaczę edita na TikToku, który shipuje mnie z jakąś inną osobą. E, natomiast jeśli to już zaczyna się robić notoryczne, nachalne, e, cały czas dostaję te same pytania, e, na przykład o mój związek lub jego brak, e, to to zaczyna już być trochę męczące i wolałabym w internecie odbierana być jako Julia Żugaj i jako mój charakter i jako moja osobowość i moja charyzma, niż po prostu cały czas być z kimś wiązana i, i ta presja na mnie nakładana, że powinnam w jakiś odpowiedni sposób się zachować lub z kimś być. Więc czasami odczuwam to yy, i czasami mi to przeszkadza, ale nie jest tak, że jakoś mnie to bardzo męczy. Na przykład w tym momencie, w tym momencie nie odczuwam, żeby coś takiego się działo.
Czy piosenka Nie Sądzę jest trochę związana z Maćkiem?
<laughs> Piosenka Nie Sądzę ogólnie opowiada o moich doświadczeniach z rozstawania się. I jest tam wplecionych kilka historii z mojego życia. Nie miałam na myśli jednej osoby, jeśli pisałam, jak pisałam ten tekst. Wiadomo, ja też piszę teksty z moimi pisarzami <laughs> tekstów, czyli w tym przypadku akurat była to Mimi, był to Jeremi i był to Kevin, z tego co pamiętam. No siedzimy w czwórkę i każdy rzuca jakieś pomysły, więc część y, tekstu jest po prostu wymyślona. A część, na przykład Zabrałeś mnie na kawę, dziś mało to ciekawe, nawiązuje do piosenki Wiosenny Bez i to nie jest sytuacja z mojego życia, jest to po prostu nawiązanie do poprzedniej piosenki. Więc jest tam też oczywiście trochę tekstu o Maćku, no bo jednak było to moje najświeższe rozstanie i najwięcej emocji miałam związanych z tym rozstaniem, ale wplotłam tam jeszcze kilka moich poprzednich doświadczeń. No i trochę tekstu, tak jak już mówiłam, też jest po prostu wymyślone.
Jakich youtuberów oglądasz i czy w ogóle oglądasz YouTube?
Oglądam YouTube. Zdarza mi się najczęściej oglądać kanały komentary lub kanały komentary newsowe. Dlatego, że chcę ogarniać, co się dzieje w internecie, a nie do końca mam czas, żeby śledzić wszystkie filmiki i jak ktoś sobie nawzajem odpowiada. Na przykład jak była ostatnio sytuacja między Natsu a Multim, to nie oglądałam najpierw filmu Natsu, potem odpowiedzi Multiego, potem kolejnego filmu Natsu i potem kolejnej odpowiedzi Multiego, tylko obejrzałam sobie streszczenie na kanale Zebo czy streszczenie na kanale Rewo. Więc najczęściej zdarza mi się oglądać kanały komentary, żeby po prostu wiedzieć, co się dzieje i jest to Rewo i Zebo. Kiedyś jeszcze oglądałam Gimpera, ale teraz już jakoś nawet nie wiem z jakiego powodu, po prostu mniej yy, zdarza mi się go oglądać. Yy, I czasami zajrzę, co się dzieje u ekipy, dlatego że bardzo lubię ich content, jak było zakończenie yy, albo rozpoczęcie sezonu wtedy, co wyjechali sobie na Hawaje do domu Justina Biebera, to obejrzałam wszystkie odcinki w ciągu jednego dnia, tak się wciągnęłam. Oglądam też na przykład Agnieszkę Grzelak, Dominikę Rupińskiego, ale to tak raz na jakiś czas, jak coś mi się wyświetli i na przykład maluje się i, i coś chcę, żeby sobie brzęczało w sumie w tle, no to zdarza mi się obejrzeć innych youtuberów, ale tak, żebym śledziła, śledziła, to nie, to nie oglądam nikogo tak, żeby być czyjąś fanką na przykład.
Co sądzisz o nazywaniu ciebie manipulatorką?
Och kurczę, <laughs> nie uważam siebie za manipulatorkę, bo to słowo jest tak bardzo negatywnie nacechowane. Uważam, że mam wpływ na swoich widzów, uważam, że ich kształtuję, dlatego że moi widzowie to w większości są dzieci, które na przykład chłoną jak gąbki wszystkie moje opinie i wszystko, co ja wyrażam i jak się zachowuję, więc czy mam wpływ na swoich widzów i na ich opinie? Tak. Czy wykorzystuję to w określonych celach, żeby na przykład zarobić albo żeby się z czegoś wybielić?
Nie. Jeśli wiem, że zrobiłam coś źle, to nie próbuję się z tego wybielać i, i jakoś konkretnie tłumaczyć, tylko przyznaję się do błędu i przepraszam. Ta cała taka otoczka mnie jako manipulantki powstała w momencie, kiedy wydałam swoje bransoletki i nie wolno jeść zakrętek, proszę. Cała otoczka manipulantki yy, powstała, kiedy wydałam swoje bransoletki i na live powiedziałam, że te bransoletki są dla prawdziwych żugajek, a tak właściwie to tak to zostało ucięte, dlatego że ja na tym live'ie opowiadałam, że bransoletki to jest produkt dla moich widzów i to jest on konkretnie dla moich widzów. Nie kupi go żaden przypadkowy człowiek, jak na przykład wchodząc do Hebe i widzi fajny błyszczyk i sobie kupuje mój błyszczyk, nawet nie wiedząc, że jest to mój błyszczyk. Te bransoletki miały być dla widzów, takie było ich przeznaczenie, że mają je nosić moi widzowie, a nie przypadkowe osoby. Wyjęte z kontekstu brzmiało to tak, że jeśli nie masz bransoletki, nie jesteś moim widzem. I to właśnie większość ludzi sobie zinterpretowała jako manipulowanie dziećmi i zmuszanie ich do kupna mojego produktu, mimo że nie wszyscy chcą to zrobić. I absolutnie nie tak to było, dlatego później również stworzyłam scrunchie, e, które już też sobie każdy mógł kupić, które było w bardziej przystępnej cenie e, i też było tego dużo więcej, bo bransoletki były e, trochę bardziej ograniczone. No ale niestety ta łatka trochę przy mnie została. Wiadomo, też ten filmik, ten właśnie taki ścięty z mojego live'a dotarł do bardzo dużej ilości ludzi, a nie wszyscy widzieli później moje wytłumaczenie, więc dla Was wytłumaczyłam to e, jeszcze raz i mam nadzieję, że dla wszystkich już to teraz będzie jasne.
Czy oprócz piesków chciałabyś mieć jeszcze jakieś zwierzątko?
Chciałabym mieć chomika. Ostatnio zaczęłam się nad tym zastanawiać, bo jak wiecie, miałam chomika Kropkę, który około pół roku temu już odszedł. No wiadomo, chomiczki nie żyją jakoś mega długo, około dwa trzy lata i tyle Kropka też e, z nami była. I trochę zaczęłam tęsknić za chomiczkiem, stoi u nas w domu pusta klatka i tak się zastanawiam w sumie, czy by nie wziąć chomika. W sensie fajnie by było mieć jakieś dodatkowe zwierzątko domowe, którym można się zaopiekować i poświęcić mu trochę czasu. Największym problemem z chomikiem e, są wyjazdy, kiedy wyjeżdżamy na przykład na dwa dni do domu rodzinnego i trzeba zabierać całą klatkę i chomika i jego jedzenie i po prostu jest to zawsze dodatkowy jakiś kłopot, który trzeba rozwiązać. Lub jeśli wyjeżdżamy na wakacje i komuś trzeba oddać. Jeszcze nie rozmawiałam z nikim o tym, że tego chomika chcę wziąć. W sumie teraz pierwszy raz mówię o tym głośno, ale ostatnio miałam takie myśli, czy by sobie takiego chomika syryjskiego nie wziąć, ale na razie to są tylko myśli, a w przyszłości chciałabym ogólnie mieć dużo zwierząt. Jeśli już będę miała swój dom, to chciałabym mieć du- dużego psa, na pewno bym chciała mieć, nie tylko małe pieski, ale dużego psa. Chciałabym mieć kotka, chciałabym mieć rybki, jakiegoś, nie wiem, żółwika, króliczka, chomiczka. Chciałabym ogólnie, żeby moje dzieci też dorastały wśród zwierząt, bo uważam, że to uczy bardzo dużo odpowiedzialności i empatii, więc w przyszłości na pewno zwierząt będzie Dużo.
Czy planujesz za jakiś czas odejść od internetu?
Miałam takie myśli przed Teamem X, żeby już powoli odchodzić od internetu. Natomiast zmieniło się to po dołączeniu, dlatego że mam swoje żugajki i one najmocniej motywują mnie do tego, żeby dalej działać, bo wiem, że chcecie mnie oglądać, wiem, że dużo dobrego wam daję, mam też jakiś cel w tym wszystkim i to jest chyba najważniejsze. Wcześniej tego nie miałam, wcześniej nie miałam żadnego celu, nie wiedziałam zbytnio, co chcę przekazywać swoimi yy, filmami, swoimi treściami, a teraz już to wiem, mam cel, mam ambicje, chcę tworzyć jak najlepsze produkty dla was, yy, też świadomość tego, że wy chcecie je kupować, yy, jest dla mnie taką bezpieczną przestrzenią, no bo wiadomo, ciężko by było tworzyć produkty, kiedy kupi je kupią je dwie osoby, no wtedy to nie ma sensu. Także spełniam się teraz w tym, co robię i na pewno przez jakiś czas będę chciała to robić. Chciałabym dalej tworzyć do internetu, może już nie takie treści jak teraz typu YouTube, nagrywanie ze zwierzątkami, rozrywka, tylko na przykład treści bardziej e, takie specjalistyczne, mamowe, czyli jakbym została już mamą, to żeby jakoś doradzać młodym matkom, czy pokazywać, jak wygląda moje życie z dzieckiem, ale to, no tak jak mówiłam, trzy lata jeszcze co najmniej będę z wami.
Jest apokalipsa. Jakbyś się dowiedziała, że to są ostatnie dwadzieścia cztery godziny twojego życia, jakby się spędziła?
Zebrałabym wszystkich moich najbliższych, czyli w sumie rodzinę, mi się wydaje. Moją mm, i Maćka rodzinę chciałabym zebrać w jednym miejscu, żebyśmy sobie pojechali nad jakieś jeziorko. Chciałabym zebrać nas wszystkich w jednym miejscu, żebyśmy mogli się ze sobą pożegnać, żebyśmy mogli te ostatnie dwadzieścia cztery godziny, godziny spędzić yy, razem i po prostu tak rodzinnie sobie bym to wyobrażała raczej.
Czy będziesz kiedyś grać w inną grę na kanale gamerskim?
To jest dobre pytanie. Słuchajcie, planuję to zrobić po wakacjach. Chciałabym wrócić na kanał gamingowy z taką podwójną siłą, żeby trochę bardziej go rozkręcić, bo mam wrażenie, że ze wszystkich moich kanałów jemu teraz poświęcam najmniej uwagi. Jakby mało mam na razie czasu, żeby robić inne rzeczy, a jednak wiem, że ta historia jest zbyt ciekawa, żeby ją sobie teraz odpuścić, więc mam nadzieję, że przez wakacje skończymy sobie grać w Life is Strange i od września wracamy, tak jak mówiłam, z podwójną siłą. Będziemy sobie robić różne serie na kanale, myślę, że spróbujemy różnych gier. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałabym też na bieżąco na kanale Games robić właśnie live'y, gdzie będziemy sobie mogli po prostu na chillu porozmawiać, pograć w jakieś gierki, tak żebyśmy po prostu naszą społeczność jeszcze bardziej zacieśniali i jeszcze bardziej się poznawali, Także jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Games, to bardzo serdecznie zapraszam. To jest jedyny mój kanał, który jeszcze nie ma stu tysięcy subskrypcji, a bardzo bym chciała mieć trzy guziki w swoim domu, więc zapraszam bardzo serdecznie do subskrybowania. Po wakacjach od września będą się działy tam e, fajne rzeczy, a teraz gramy w grę, tak jak mówiłam, Life is Strange, więc jeśli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam, bo jest to bardzo fajna historia, w którą da się wkręcić, tak jakbyście oglądali w sumie serial. I co? I to już będzie koniec, moi drodzy. Odpowiedziałam na kilka e, fajnych pytań. Myślę, że mogliście dowiedzieć się o mnie czegoś nowego w tym odcinku. Zostawiajcie łapeczkę w górę i piszcie w komentarzu, kto z kanałów komentarzy mógłby mi pozadawać ciekawe pytania do następnego odcinka. Myślę, że następny odcinek byłby właśnie bardziej w stylu kontrowersyjnym, takim dramowym. Możemy to zrobić też właśnie w takiej konwencji nie odpowiesz, robisz jakąś karę. Możecie w komentarzu też dawać znać, jaką karę mogłabym wykonywać, nie odpowiadając na pytanie, czyli jakieś jedzenie obrzydliwych rzeczy. Albo na przykład mogłabym dostawać wodą w twarz, bo teraz jest ładna pogoda, więc to by się sprawdziło. A pytania z dzisiejszego odcinka pochodziły z mojego Instagrama, więc jeśli chcecie mieć większy wpływ na to, co dzieje się na moim YouTubie i kontrolować na przykład pytania w następnym odcinku, albo kontrolować mój dzień, bo za niedługo też będę nagrywać taki odcinek, to wpadajcie, tutaj Wam się wyświetli mój Instagram. Zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za oglądanie i buziaki.